Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tym razem, tak jak obiecałem, porozmawiamy o tym, czy motocykle się przewracają. Odpowiedź tak. No i to właściwie można zakończyć temat i do zobaczenia w kolejnym odcinku. A no tak na serio to troszeczkę więcej można o tym opowiedzieć, ponieważ w ogłoszeniach jak kupuję, jak właściwie ktoś ma zamiar kupić motocykl, to widzi nieraz, że motocykl miał parkingówkę, czy po prostu miał szlifa, bo parkingówka, tak jak nazwa sama z siebie mówi, a właściwie podpowiada nam, to jest coś, co wydarzyło się powiedzmy przy parkingu bądź przy prędkości parkingowej. Czyli to może być prędkość typu dwa trzy kilometry na godzinę, bądź nawet w ogóle nie będzie się ten motocykl poruszać, a przewrócił go wiatr, bądź staliśmy, podjechaliśmy na parking, się poślizgnęliśmy, a prędkość już była zero. W tym momencie uszkodzenia no, będą minimalne, ale będą, no bo tak naprawdę nie jest do końca przewidziane, jak motocykl upadnie. Czy zamortyzujemy go sami, bo upadnie na nas, przygniecie nas, czy po prostu go jakoś tam postaramy się chociażby delikatnie położyć. I tu tkwi cały problem, bo jeżeli rower się nam przewróci, to uszkodzenia będą praktycznie zerowe. Jeżeli motocykl się przewróci, to uszkodzenia mogą być całkiem spore. Może nam pęknąć lusterko, kierunkowskaz, lampa, może pęknąć boczny dekielek od silnika, wypłynie olej i będzie koniec jazdy. Tu uszkodzenia zazwyczaj parkingowe nie są jakieś wielce skomplikowane. Jeżeli madziemy parkingówkę i pęknie nam klamka sprzęgła bądź hamulca, no to koszt naprawy nie będzie jakiś niebotyczny, nie będzie wysoki. Ale jeżeli już pęknie nam przednia lampa bądź pogniecie się tłumik, no to będziemy mieli większy problem i większe wydatki. Motocykl jednak waży więcej niż rower i sama jego masa po prostu powoduje to, że parkingówki wcale nie są takie no bezbolesne. Może dla nas jako ludzi to będzie bezboleśnie, ale dla motocykla jako maszyny no zawsze będzie widać, czy to się porysuje, bo porysuje się na pewno. Jeżeli mamy na przykład motocykl obudowany plastikami, to niestety no te plastiki będą, po nich będzie widać, te plastiki będą porysowane, mogą nawet pęknąć, a plastiki do motocykli nie są wcale tanie. W przypadku szlifa jest jeszcze gorzej, bo szlif już jest przy jakiejś prędkości. Nie mówię tu już o konkretnej prędkości. Zapiemy szlifa przy czterdziestu do pięćdziesięciu kilometrach na godzinę, to można sobie wyobrazić, że no niestety Uszkodzenia mogą być znaczne, nawet już przy tak małej prędkości. pięćdziesiąt kilometrów na godzinę wystarczy, żeby motocykl doznał już takich uszkodzeń, że będzie nadało się do kasacji, bo wystarczy, że wpadnie w jakiś słup betonowy bądź na krawężnik, no i po prostu zegnie się rama czy coś, no i koniec. Jak rama jest pogięta, to motocykl już właściwie będzie do kasacji. Ja wiem, że tam się ludzie bawią, rzeźbią, spawają, ale to są maszyny oczywiście niebezpieczne. Jeżeli coś jest do kasacji, to idzie do kasacji w tym przypadku. Jeżeli chodzi o to, co jest sprzedawane na rynku, jeżeli ktokolwiek kiedyś kupował samochód albo też szukał motocykla, no to wie, że rynek motoryzacyjny ma wiele w sobie patologii. I stan techniczny sprzedawanych pojazdów nieraz jest po prostu opłakany. Tak delikatnie mówiąc. Jak ktoś jeszcze uczciwie napisał, że motocykl jest po parkingówce, no to powiedzmy, że jeszcze okej. Ale jeśli ktoś nie napisał nic, że motocykl ma jakąś tam wypadkową przeszłość, no to można się nieźle naciąć, tak naprawdę. Zawsze jedziemy oglądać motocykl czy samochód i po zdjęciach, w ogłoszeniu i opisie no nie wynika to, że na przykład na miejsce przyjeżdżamy, a tam no, rama jest krzywa, samochód, samochód zardzewiały, że już nie ma progów, motocykl prosto nie chce jechać i takie historie. To trzeba mieć to na uwadze. Tak samo jak samochód. No jak samochód dachował, to przecież wiemy, że ten samochód bądź motocykl to się już nie nadaje raczej do niczego. I też miałem taką sytuację, że postawiłem motocykl na parkingu, wydawało się stabilnie, pół godziny minęło, wracam, patrzę, motocykl już prawie że leży na glebie, no po prostu stopka się zapadła w ziemię. Nic się w tym momencie nie wydarzyło, ale miałem też taką sytuację, że byłem umówiony no, z koleżanką, na motocyklu też jeździła, podjechałem na parking, mówię bez świrowania, tutaj spokojnie, bez niczego, bez popisywania się, delikatnie, spokojnie podjadę, żeby nie było wtopy. No, podjechałem na parking, spokojnie, stanąłem obok niej, wystawiłem nogę, żeby się podeprzeć. No, jakiś tam był piasek, mało widoczny, trochę oleju, no i gleba. Na liczniku już miałem zero. No i wtopa. Tak bardzo chciałem uniknąć tej wtopy, że miałem wtopę. I się przewróciłem. Co prawda nic poważnego, to było takie powoli, bo noga poleciała, no to tak powoli go po prostu położyłem. No. Śladów nie było, motocykl miał plastiki boczne, więc na tym plastiku się troszeczkę oparł. Jakaś tam ryska nowa przybyła. Najbardziej ucierpiała duma. Także mówię, no czasem tak się zdarza właśnie, że bardzo czegoś nie chcemy i to się dzieje. No mi bardzo zależało, żeby właśnie się nie przewrócić, zwłaszcza że ona na motocyklu dopiero zaczyna jazdę. Znaczy prosiła mnie, żebym trochę pojeździć ze mną, jakieś porady może, że właśnie czuła się pewnie, że z kimś pojeździć, kto jeździ jakiś już dłuższy czas.
A tu proszę, przyjechałem jak, jak gorzej niż żółtodziób, po prostu wyrżnąłem się na parkingu obok niej. No, no i taki autorytet. <laughs> Taka pomoc wielka to była. Nie chciałem się przewrócić, ja się przewróciłem. No i koleżanka poprosiła mnie o pomoc, bo jeżdżę dłużej na motocyklu od niej, ona dopiero zaczynała przygodę. Mówi, chodź, pomożesz mi może, może mnie trochę pouczysz. Powiesz co, jak, powiesz, że z tobą będzie raźniej. No mówię, okej, spoko. No i kurczę, pojechałem, spotkanie na parkingu i gleba. No jej by mogło się zdarzyć jako początkującej, ale kurczę, mi, który miał ją jej pomóc, <laughs> a tu proszę, przyjechał. Pomocnik, nauczyciel, autorytet i się wyrżnął na parkingu przy zerowej prędkości. <laughs> No duma ucierpiała bardzo. No jakbym miał na przykład w tym momencie jakiegoś golasa, no to kto wie, jakby to się skończyło. Może bym podjechał na ten parking, motocykl by się położył, pęknąłby boczny dekielek, wypłynąłby olej. <laughs> Albo położyłby się na chłodnicy, płynął chłodniczy by wypłynął i koniec jazdy. I tyle by było z umawiania się. Dojechałbym tylko do niej i tyle. Muszę zajechać na stację benzynową, bo nie zatankowałem wcześniej. I została jedna kreska i pewnie za moment się załączy rezerwa. Także trzeba na tą stację podjechać i zatankować. No a co do tych przewrotek, gleb, szlif, parkingówek, szlifów. No jeżeli ktoś ma zamiar kupić motocykl, który ma piętnaście dwadzieścia lat i miał tam z dziesięciu albo więcej właścicieli, zwłaszcza jak są sprowadzone, to na przykład w Niemczech, ono w Polsce ma na przykład piątego, a ile miał w Niemczech, no tego nikt nie wie. Bardzo dużo właśnie motocykli, mało parkingówki, nawet szlify. Także myślę, że tutaj nie ma co się za wiele rozwodzić w tym temacie. Czyli odpowiedź jest prosta. Motocykle przewracają się? Tak, przewracają się. Czy motocykliści się przewracają? Tak, przewracamy się. Jak nie złapiemy równowagi, to się przewracamy. Człowiek, który nie jest motocyklistą, się potrafi przewrócić, się potknie i się przewróci. A jak sobie wypije, to już w ogóle. Po prostu chodzi tylko od lewej do prawej, od rowu do rowu. Mhm. Bo droga czasem jest za wąska. I tak samo jest na motocyklu. Jeżeli prze-, przedobrzymy, to droga jest za wąska. Także to by było wszystko w tym odcinku na temat, czy motocykle się przewracają. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!